Prośba, taki przykład bardzo obrazowy, skierowany do tych, którzy jeżdżą bez zapiętych pasów bezpieczeństwa. Jeżeli jedziemy samochodem z prędkością dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę i kierujący nagle gwałtownie zacznie hamować, zobaczy przeszkodę i przy tej prędkości uderzy w drzewo, to trzeba pamiętać o tym, że osoba, która nie ma zapiętych pasów bezpieczeństwa, a waży średnio siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilogramów, przez ułamek sekundy waży blisko trzy tony. Jest to potworna siła, potworna siła. I tą, z tą potworną siłą jesteśmy wyrzucani z samochodu. Ja, ja pracowałem przez trzy lata w pogotowiu wypadkowym, jeździłem często na wypadki śmiertelne i powiem szczerze, że czasami dochodziło do takiej sytuacji, że osoba została wyrzucona przez przednią szybę na odległość kilku metrów. Tu nie pomoże rączka, tu nie, nie pomoże zaparcie się nogami, przytrzymanie się fotela. Nie, są to tak potworne siły działające na organizm człowieka, że człowiek praktycznie nie ma żadnych szans na przeżycie, jeżeli taki samochód uderzy z prędkością kilkudziesięciu kilometrów na godzinę w drzewo, a nie mamy zapiętych pasów bezpieczeństwa. Nie każdego Polaka, nie każdego zmotoryzowanego rodaka stać na zakup auta za sto, dwieście, trzysta tysięcy złotych, które jest naszpikowane cudami techniki. Natomiast stać mnie na odrobinkę luksusu, a więc stać mnie na kupno auta, które, masz, które kupiłem często za dwa, pięć, dziesięć tysięcy złotych, ale stać mnie na tą odrobinkę luksusu, jaką jest zapięcie prawidłowe pasa, pasa bezpieczeństwa. I na koniec taka gorąca uwaga. W naszych samochodach często podróżują małe dzieci, ale także osoby starsze, osoba po siedemdziesiątce, po osiemdziesiątce. Takie osoby czasami mają problemy z zapięciem pasa bezpieczeństwa, wcale nie wiedzą, że taki obowiązek w polskim prawie funkcjonuje. Gorąca prośba, trzeba wsiąść jako kierowca, pomóc zapiąć ten pas bezpieczeństwa, dobrze go ustawić, dobrze go ułożyć, dlatego że prawidłowo ułożony pas bezpieczeństwa, jak już to dzisiaj tyle razy mówiłem, naprawdę ratuje życie i zdrowie ludzkie.
Mhm. A przygotowując się do tej akcji, zastanawialiśmy, zastanawialiśmy się nad jedną rzeczą. Jak to jest z samochodami V I P-ów? Na przykład teraz nas odwiedza prezydent Miedwiediew. Czy on też musi mieć w swoim V I P-owskim aucie zapięte pas, pasy bezpieczeństwa?
Ja myślę, że bardzo znane osoby, politycy, ludzie show biznesu w tej chwili stosują się do przepisów prawa, dlatego że jest już taka moda na, na zapinanie pasów bezpieczeństwa, moda na niepalenie, na zdrowy styl życia, a tak jak wcześniej powiedziałem, zapięty pas bezpieczeństwa daje ci gwarancję, że będziesz przez dłuższy czas uśmiechnięty, zdrowy, że nie będziesz miał tego typu problemów. A więc myślę, że e, oczywiście Osoba na przykład, która tak jak policjant, który kieruje pojazdem uprzywilejowanym, tych pasów bezpieczeństwa zapinać nie musi. Natomiast ja podam przykład z, inny. Jestem egzaminatorem i w trakcie, w trakcie egzaminowania na prawo jazdy też nie muszę zapinać pasów bezpieczeństwa, ale ze względów bezpieczeństwa, żebym się czuł bardziej komfortowo, bardziej bezpiecznie, zawsze pomimo tego, że z tego obowiązku jestem zwolniony, te pasy bezpieczeństwa zapinam, co budzi duży szacunek, a czasami nawet i zdziwienie u osób zdających.
Zmroził pan krew w żyłach naszych widzów, obrazując bardzo barwnie, co może spotkać uczestnika wypadku z niezapiętymi pasami. Może tak troszkę na rozluźnienie zadam takie pytanie troszkę przewrotne. Czy rolnik jeżdżąc po polu także musi mieć zapięte pasy w swoim traktorze?
Wie pani, są też takie ciągniki rolnicze, takie traktory, które mają klimatyzację, które mają sprzęt hi-fi i tak dalej, i tak dalej, które mają też pasy bezpieczeństwa. Oczywiście pole należy do kategorii dróg wewnętrznych, a więc tam przepisy porządkowe nie mają zastosowania, więc taki kierujący ciągnikiem rolniczym nie musi, jeżeli porusza się po polu, zapinać pasów bezpieczeństwa. Ale wie pani co? Nieraz były takie przypadki, że traktorzysta przewrócił się, został przykleszczony po prostu, przygnieciony przez ciągnik rolniczy, którym kierował, a więc nawet gdyby takie ciągniki rolnicze były wyposażone w pasy bezpieczeństwa, dla, dla świętego spokoju warto te pasy zapinać.
Mhm.
To jest naprawdę jeden z największych wynalazków dwudziestego wieku, proszę mi wierzyć.
Bardzo